No to se zajmie. Jest, jest, jest balon odpalany. Czy jak to się tam mówi? Proszę Państwa, zobaczcie. Stalowa Wola. Podejdziemy, zobaczymy na razie z przodu, co jak podejdziemy, tu idzie miasto. Może, wiesz, któregoś się spotka.
Marek, ja nie będę się w tym
No to powiedz gdzie, co i jak i w razie czego podejdę, no. Co?
Ja będę gdzieś tu.
No ale tam jak siądziesz, znajdziesz miejsce, to zadzwoń, no przecież, Boże kochany.
I gdzieś tam bez przerwy jeżdżą.
Mm.